Moi drodzy, spójrzcie, jak redaktor Mazurek pokazał niewiedzę pani marszałek Gosiewskiej. Widać, że pani nie wie nic na temat Zielonego Ładu.
Pani, która sprzedaje ryby, dotychczas płaciła czterysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie za prąd. Teraz według prognozy musiała zapłaci, musiałaby zapłacić tysiąc złotych. E, no, rozmawiałem z inną panią, która ma maleńki zakład kosmetyczny i fryzjerski, czyli jedna pani fryzjerka i jedna kosmetyczka, tak się nazywa cały zakład w małym powiatowym miasteczku na Mazowszu, przy rynku. Fajny zakład. Ona musiała sobie klimatyzację zamontować, no bo panie chcą, żeby było, żeby była odpowiednia temperatura. I ona ma, płaciła dotychczas niecałe sześćset, teraz zapłaci tysiąc sto. To jest prawie pięćdziesiąt procent, tam ponad pięćdziesiąt procent, tu prawie pięćdziesiąt procent. To jest poważny problem. Tylko wie pani co? Ustawą tego nie zmienicie. Nie dlatego, że, yy, że tej, ta ustawa nie zostanie przegłosowana. Tylko to jest problem właśnie wynikający z opłat klimatycznych, z właśnie po, po, pośrednio z Zielonego Ładu, na który się zgodziliście.
To prawda. To prawda. Nie, nie, nie.
No, pani, to, to, to wróćmy do Jarosława Kaczyńskiego, bo Jarosławowi Kaczyńskiemu pani nie zarzuci kłamstwa.
Znowu wracamy do punktu wyjścia.
Ten plan jest czymś, w czym warto uczestniczyć, nawet za pewną cenę, mówił Jarosław Kaczyński.
Ale nie mówił o wszystkich aspektach wynikających z tego planu, który, o którym mówimy po trzech latach.
No to jest tak, jakbym ja wsiadł na rower i powiedział, że warto jest pojeździć sobie rowerem, tylko niestety można się pochlapać. No sorry, to nie wsiadaj na rower, jak się boisz, że się pochlapiesz.
Można jeszcze się przewrócić.
No na przykład.
Nie mieć kasku na przykład.
No, no ale to trzeba, po, od polityków wymagamy, żeby to przewidzi, przewidywali, żeby wiedzieli, że jak wsiądą na rower, to się pochlapią albo mogą się wywrócić.
I, i już w ogóle się...
A wyście wsiedli na rower pod tytułem Zielony Ład, ten rower ugrzązł wam w piachu, wpadliście w błoto, ale oprócz tego, że wy wpadliście, to ten rower się popsuł.
Nie.
I co o tym myślicie? Czy ta pani nadaje się na naszego przyszłego europosła?